Su dwadzieścia dwa to coś więcej niż samolot. To piękne wspomnienia dla mieszkanek, mieszkańców e, powiatu pilskiego, Piły, którzy współtworzyli historię pilotów, e, pracowników naziemnych, e, tych, którzy dbali o to, aby e, bezpiecznie latały nad naszym niebem. Dzisiaj to są tylko wspomnienia, ale bardzo miłe wspomnienia, często wspomnienia sobie dzieciństwa.
To jest wyjątkowa chwila, dlatego że kończy się pewna epoka. Samoloty Su dwadzieścia dwa po czterdziestu jeden latach służby w Polskich Siłach Powietrznych odchodzą w końcu na zasłużoną emeryturę. Naprawdę ten czas już miał nadejść wcześniej, ale ze względu na oczekiwania na nowe samoloty było to przeciągane wszystko w czasie. Dla nas ta era się nie kończy, ponieważ my mamy naszego tygryska. U nas Su dwadzieścia dwa tylko i wyłącznie na wyłączność w Pile w przyszłym roku.